W kierunku sufitu skierowane. Czy widzicie? Tak jakbym widział czubek szafy, wchodząc tak. Ty, widzę szafę. Stefan, szafę widzę! Dobry wieczór. Kłaniam się z tej strony Forek, Forever, Foruś, Wujek. <laughs> Zapraszam was do kolejnego <laughs> materiału. Mamy tutaj już wjazd 4 na 1. Gangbang w markecie na B. Mamy demko Jacoba. Jest to Silver, który tam kiedyś w mailu pisał, że gra dobrze. Jak na razie widać, że dobrze to strzela. Jak jeszcze tego by zabił, byłoby rewelacyjnie. No niestety, ale jest asysta. W sumie 2,5 fraga zdobył. Zobaczymy, czy faktycznie wmówi mi, że dobrze gra. I wy też mi pomożecie to ocenić, już pisząc wasze uwagi w komentarzach. Jeśli materiał wam się spodoba, to przypominam o łapeczce w górę. Bardzo mi tym pomagacie. Filmy naprawdę z biegiem czasu pną się do góry. Widzę, że te wykresy idą do góry. Nie stoją w miejscu, także serdeczne dzięki wam za to. I też chciałem troszkę z innej strony podziękować. Chciałem podziękować za to, że ufacie mi, za zaufanie, za to, że poświęcacie swój czas na oglądanie moich materiałów. Bardzo wam serdecznie za to dziękuję i to dla mnie zaszczyt, że poświęcacie swój wolny czas po to, żeby te filmiki u mnie na kanale sobie obejrzeć, czy z rana przed szkołą, przed pracą, czy ewentualnie tam na nocnej zmianie, bo filmy wlatują 21:15 co drugi, trzeci dzień. Więc jeśli nocną zmianę wam uprzyjemniam takimi filmami, dla mnie to jest nic lepszego. Ewentualnie do podusi, po ciężkim dniu wracacie, kładziecie się spać, przeglądacie telefon, a tu patrzy 21:15, cyk, Forever wrzuca filmik i wam się gęba cieszy. I zarazem też nie, bo zamiast spać, to <laughs> oglądacie filmik, a rano do roboty, na przykład o 5 trzeba wstać. A tu Forever wrzuca film. Także, no, <laughs> czy oglądacie rano, czy wieczorem, czy w nocy. Jeśli macie przy tym trochę radochy i zapominacie o problemach życia codziennego, spokojnie. Robię to dla was. Też robię to dla siebie, bo lubię to robić. Kocham to robić, szczerze mówiąc. Kocham też oglądać właśnie, jak Silver wmawia mi, że gra dobrze, a rzuca takie granaty. O kurde, to czyli jakiś wallhack? No scope? No nie poszło. No tutaj już nie powiecie mi, że zagrał dobrze. Gdyby tamten granat rzucił dobrze, nie rzuciłby w te deski, które tutaj są. Gdyby nie trafiło tutaj, no to myślę, że mogłoby się to potoczyć inaczej. Może by wyszedł na niego pewnie z pistolem, jeżeli ze scoutem.
Może by go zabił. O, StatTrak, jeden kill. No to panie, zobaczymy, ile tutaj fragów na StatTraku natłuczesz. Jak... Kurde, myślałem, że jego teammate będzie w ogóle krócił tego mida. Patrzcie, po jaką cholerę, że... Co to za smok? Panie! Panie! Twój dopiero wyszedł stamtąd, był tam na głęboko, dosłownie zium, poszedł jak do siebie, a ty rzucasz tam smoka? Co prawda to jest marnotrawstwo smoka. To tak jakby gość twój stał... O Jezu, się zgubiłem. Jakby gość twój stał tutaj i rzucasz flesza, odbijając od ścianki, fleszując mida. Jaki jest w tym sens, tak naprawdę? Tym nade'em chyba obił swojego. Masz Potato Mana. Kurde, tam. Oni wszyscy się lubią obijać z tych granatów na tym silverze. To był fart, to nie miało nic wspólnego ze skillem. Mi się ta akcja bardzo nie podobała. Dlaczego? Bo wiedząc, że tam jest przeciwnik, kto wchodzi tak? Czy mając plecy w kierunku sufitu skierowane, czy widzicie? Tak jakbym widział czubek szafy, wchodząc tak. Ty, widzę szafę. Stefan, szafę widzę! No nie ma takich rzeczy. Tutaj gościu dosłownie na was się patrzy, wy wychodzicie plecami do niego. Fakt, że ten terrorysta, który tutaj zginął, był gorszy od Jacoba. Jacob w tej sytuacji powinien zginąć 5 razy, tak naprawdę. On nie powinien w ogóle przeżyć tej sytuacji. Jakimś cudem przeżył. Zakładam, że jego teammate, który stał gdzieś, nie pamiętam, czy tu, czy w dżungli, czy z okna, obijał tego, który stał tam. No i wówczas Jacob wystarczyło jakiś randomowy spray, jedna kulka po to, żeby tamten mógł zginąć. Sorry, tutaj troszkę skakały te modele. Ale tak się nie wchodzi po drabinie. Nigdy nie wchodźcie tak po drabinie, jeśli jest przeciwnik gdzieś tam na widoku. Nie wiem, czy wiecie, ale wchodząc po drabinie, tak po skosie, wchodzicie szybciej niżeli tak. Tak to możecie wchodzić, jeśli macie na przykład, nie wiem, 10 level Faceit i gracie na silver, to wtedy możecie sobie wchodzić tak, odbić się od tego, zrobić jeszcze jakieś bunny hopy tutaj tyłem jeszcze i wychodzić na rampę i zabijać, nie wiem, robić ace'a. Ale tak, kiedy macie silvera, gracie na silvery, nie róbcie tak. Mimo że silvery są aimowo słabe, To takie akcje nie zawsze wychodzą. Nie ma co się bawić, chociaż w sumie jest wynik 5-1, więc Jacob z 6 fragami. Bojko. Czy inaczej Bojka. Nie wiem, czy oglądaliście ten film z Jurim Bojką. Polecam. O kurde, znowu to samo. Wybiega na mida i ginie. Ale w sumie zdobył informację, że jest piątka na midzie. Tak powinno być to rozegrane. Kilka rund w przyszłość. 8-1, runda 10. Jacob jedynie zdobył 2 fragi, spadł w tabeli. Domyślacie się pewnie dlaczego. Chadzanie na mida, zabijanie jednego, ginięcie za 0. Znaczy ginięcie w sumie no 1 za 1, tak? Ale ten trade, jeden cetek za jednego terrorysta jest bardziej opłacany dla terrorystów. Więc taki trade fair 1 za 1 nie do końca jest równy. Tam mógłby ktoś być. Ale słyszę. Przegrając już 9 rund, nie licząc tej oczywiście, przegrając 9 rund można domyślić się mniej więcej, jak przeciwnik gra, co robi, więc może się domyślić i prawdopodobnie też jego teammates, którzy tam padają, dają informacje takie pasywne, że o, to mi się podobało. Są pestki, to było pięknie zrobione. Nie wiem w ogóle, co tutaj za boost. Gdzie oni chcieli się boostować? Co oni chcieli patrzeć? Ścianę wyżej? Płytki chcieli kłaść? O! Pięknie, patrzcie tutaj. Nie wiem, czemu wszyscy Polacy mają te K-dropy. Idiot small PP. Przez samo H, bardzo, bardzo pięknie. O. W apartsach jest. Chilluj bułę. Nie kocha cię. Kidzie z cheatami. Nie wiem, czy tutaj A gdzieś zostało zjedzone. Także piękne kapsloki, moi drodzy, widzimy. Właśnie po takim Igopo 2, kiedy ktoś widzi nick K-Drop, to od razu jest co? Prawy przycisk mute, albo po prostu idzie wszystko tak i tyle. Że jeszcze takie polskie kidy grają, już wydawało mi się, że dzieciaki w CS-ie wyginęły. Albo może pozostały pewnie też większość takich, którzy nie korzystają z mikrofonu, bo większość takich już starych chłopów gra w CS-a.
To jest do tej pory, gdzieś tam jakiegoś, ktoś z jakimś małolatem gra, kilku tam dorosłych albo ogólnie po mutacji skrzywi do niego papę, no i tamten się zamyka w sobie i nie odzywa się w ogóle. Jedynie za to czat pozostaje. No ale to, czy ten Silver gra dobrze? Ani dobrze, ani źle nie gra. No te jego wyjazdy na mida były naprawdę grube. Patrzcie, co tu się dzieje. Jest smok pod terro. Są dwa smoki. Część idzie od mida, więc co powinno polecieć wcześniej? Jeden smok. Na tą dziurę, drugi smok. Na tą dziurę albo bezpiecznie tutaj, jeśli boją się rzucić tak, że będzie luka, no to tutaj, tutaj i tyle. I czekają, aż oni pomyślą sobie, że smoknie ścianę i przez tego smoka wychylą, a tamci po prostu ich zabiją. Ło, dostał. I to było takie typowe chodzenie za fragiem. I tak już raczej nie ugra. No i tak jest. Tamto zagranie było bardzo, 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 bardzo słabe. Ponieważ jeśli bał się o tą pozycję, mógł na przykład stać tak, żeby być osłoniętym od CT, kiedy tam jego teammate się z Tetrisem tłukł. Natomiast kiedy chciał olać Tetrisa, no to wystarczyło właśnie przejść tutaj, ale spatrzeć sobie schodkowo, bo przecież mógł gościu stać tutaj, mógł gościu stać, czekajcie, tutaj na blisko. Z tej strony właśnie, mógł stać dalej tam po stronie, znaczy bardziej od głębiej respa CT, żeby ewentualnie móc się tam jeszcze gdzieś za jakimś winklem schować. Tutaj jedynie co mi nie pasowało, ale kurde, ścina. Nie pasowało mi tak jakby eliminowanie kątów, gdzie no, przeciwnik może być. Eliminowanie pozycji, no w skrócie, krótko mówiąc. Jeśli wychodzicie na jakąś pozycję, no to starajcie się chodzić tak, żeby na przykład mieć plecy zakryte czymś, nie wiem, jakąś przeszkodą, skrzynią, ścianą, cholera wie czym jeszcze. I tutaj zobaczcie, też na szczerym polu. Odkryty z tej strony, odkryty z tej, więc jeśli dwóch na niego by wyszło, zabiłby jednego, a drugi by go wyeliminował. I to jest to, lepiej z tej pozycji, lepiej strzelać się tak. Natomiast jeśli nie chcecie walić się z tamtym typem, no to stajcie tutaj i walicie się z tym typem. Oczywiście patrząc też jakoś kątem oka, żeby tej strony nie było widać. Ewentualnie możecie stać na przykład w ten sposób. Bo zobaczcie, że tutaj jesteście kryci, a tą stronę i tak widzicie. Także, moi drodzy, eliminacja pozycji, których nie możecie pokryć w tej samej chwili kilku pozycji naraz. Im o mniej pozycji musicie się martwić, tym jest dla was lepiej, będzie to easy.
A tamten co? Bojko. Oni wjeżdżają, a on na nich czeka. Pięknie. Nejdzik zrobił swoje, no i Mac <laughs> wyrzucił. No i Mac mógł być łatwo, łatwo podniesiony. Czemu tutaj? Przecież to jest 5-7, to jest lepsze niż to, co trzymał w ręku. No sorry, po nim widać, że to silver. Zestaw granatów jest zakupiony. O, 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 o. I tutaj już pewnie ci, którzy mają wyższe rangi, już wiedzą, o co chodzi. Tu też nawet nie ma co mówić, bo to zawsze o tym powtarzam. Smokowanie dżungli, kiedy jest się na defaulcie, bez sensu. Bo zobaczcie, co tam jest odkryte. Tada! No i teraz terroryści są w dupie. No i znowu to wchodzenie plecami do góry. Po co? Po co? Po co być fajnym, jeśli można przy tym zginąć? Już lepiej mieć movement bota i wchodzić po drabinie jak emeryt albo gracz taki typowy nowy i zabić, niżeli pokazać, że ma się super movement i zginąć jak bot. No ale wygrali tą rundę. Chociaż w sumie przy tym, co się działo, nie mieli prawa. No ale antyterroryści są skillowo o wiele gorsi niż terroryści. Z tego, co widzę. Znowu to samo. Znowu to samo. Ten flash w sumie dobry, bo nikogo nie oślepiał. Tamten w sumie też, bo wypadł za nisko, więc ten mleka nie dostał. Po tym flashu mógł dostać mleko ktoś, kto stoi na przykład tutaj. Kto ewentualnie tutaj mógłby pikować sobie rampę. Z tej pozycji nie, bo jest tutaj skrzynka, fire'y, które blokują. No i powinien zginąć teraz. To jest takie typowo, typowo silverowe, prawda? I wszyscy, ale można powiedzieć, że zrobił robotę, ponieważ wszyscy skupili się na nim na bombsite A. Więc możecie sobie ogarnąć, jak grają przeciwnicy. Gdyby przeciwnicy byli mniej więcej skillowo podobni do nich, myślę, że Jacob tyle fragów by nie nastukał. I widać, że to są takie jakby początkowe silvery. Ten dostał już Rage'a pół meczu temu, więc on już się raczej do gry takiej na daleki, znaczy do takiej gry długofalowej nie nadaje, no bo już jest pewnie zrage'owany, już zjadł zęby. Pół szczęki zjedzone, zobaczcie, bombsite B jest czysty. Dobra, paczka plantowana, szkoda, że tamten wcześniej z ABS-em nie sprawdził, ale dobra. O, w końcu jakiś sensowny smoke. I ustawić się tutaj. Tu.
Nie tutaj, bo oni jak wyjdą przez tego smoka, no to w tą stronę będą mierzyć. Ale jeśli ustawiłby się tutaj, to myślę, że mógłby zrobić nawet takie typowe full control, czyli przepuścić dwójkę i zabić ich w plecy łatwo. Także 25 fragów, grając na boty w sumie. Tutaj można byłoby wycisnąć o wiele więcej, 30, prawie nawet 40 fragów, grając tak jak Jacob. Gdybym dostał demko, gdzie gra mniej więcej na podobnym poziomie, uwierzcie mi, że tyle fragów by nie zdobył. Jacob, sorry, z całym szacunkiem tutaj zagrałeś dobrze, jak na takich przeciwników, gdzie popełniałeś naprawdę ostre błędy i przy tych błędach, które tam były, no powinni fragować, a nie fragowali, więc to oznacza, że przeciwnik nie był mocno wymagający. Czy dobrze mi wmówił, że gra dobrze jako Silver? Jeśli przeciwnik jest o wiele, wiele słabszy, no to każdy gra dobrze, ale chciałbym właśnie zobaczyć takie demko, gdzie ktoś wmawia mi, że faktycznie gra, według niego gra dobrze, a wysłał mi demko, gdzie na przykład idzie mu średnio. Na takich demkach właśnie najlepiej się skupić, kiedy ktoś mało fraguje, kiedy ktoś popełnia dużo błędów, ponieważ z takiego demka, z takiego meczu człowiek nauczy się najwięcej. Jeśli w ciągu całego meczu popełni no tam kilka błędów, no to może na tych kilku błędach się nie skupi, tylko skupi się na tych błędach, które na przykład jemu pasują. I będzie chciał je poprawić, a resztę na przykład oleje. Ale jeśli będzie popełnionych na przykład nie 5, tylko 50 błędów albo nie wiem, 20 błędów, no to większość wyeliminuje. Stanie się według mnie lepszym graczem, ale do tego potrzeba tygodni, a nie dni. No i takie demka wydaje mi się, że będą lepsze, jeśli chodzi właśnie o takie analizy, takie moje uwagi. Wy możecie też swoje uwagi oczywiście pisać w komentarzach. Sekcja komentarzy jest dla Was. Podczas tego demka możliwe, że niektórych rzeczy ja nie zauważyłem, a kiedy ja się powiedzmy patrzyłem na prawą część ekranu, wy w tym czasie zerkaliście na lewą część ekranu, której no ja nie sposób, żebym zobaczył. I może wam też coś się trafi, coś mi umknęło. Piszcie o tym, żeby osoba, która to oglądała, ewentualnie inne silvery, czy nawet goldy, żeby mogły te komentarze poczytać. No i może z którymś z komentarzy, z którąś z uwag będzie mógł się utożsamić i będzie, o kurde, ty stary, ja też ten błąd popełniam, może warto się nad tym zastanowić. Także to tyle, wszystko w opisie macie, jeśli chcecie wysłać kolejny demka. Z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, łapka w górę, subskrypcja po więcej. Jeśli chcecie też wysłać mi swoje demka i chcecie obejrzeć właśnie swoje demko, odcinek z waszą osobą, to też zostawcie suba, żeby tego filmiku nie przegapić. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, narka.